Witam Was, kochani, w kolejnym odcinku i zapraszam na przegląd do sklepu PEPCO. Na początek mam dla Was kolejne nowości na kolekcji Orientiqe. Pojawiły się bardzo ładne szklane paterki. Są bardzo ciężkie, więc uważajcie, jak będziecie ją brać do ręki. Przepiękny kształt, bardzo mi się podobają te złote ozdoby i kosztuje ona tylko trzydzieści pięć złotych. Kochani, w dzisiejszym odcinku będę miała dla Was sporo nowości. Pojawiły się nowe lampy, mam też dla Was kolejny hit z wiosennej kolekcji i tym razem jest to wazonik w kształcie kwiatka. Mam też dla Was nową pościel i tym razem jest nadrukiem magnolii. A pod koniec filmiku mamy kolejne nowości na ozdobach wielkanocnych i tym razem będą to świeczki w kształcie pisanki oraz nowy stroik. Więc oglądajcie do końca, a jeśli filmik Wam się spodoba, to nie zapomnijcie zostawić mi łapki w górę. Wtedy pomożecie mi trafić do większej liczby osób, za co z góry Wam dziękuję. A teraz zapraszam na półeczki. I kochani, mam dla Was kolejny hit na kolekcji Orientiqe i tym razem jest to dzbanuszek. Bardzo ładny kształt, kosztuje czterdzieści pięć złotych. On ma w ogóle metalowy uchwyt, no hit. I bardzo mi się podoba, że on jest w tym przepięknym niebiesko-zielonym kolorze. No cudo. Na lampach mamy też ciekawą nowość. Pojawiła się lampa w kształcie grzybka. Na początku myślałam, że ona ma ten klosz ceramiczny, ale ona jest cała metalowa. Klosz mamy w kolorze białym, a podstawę w kolorze czarnym. No powiem Wam, że ciekawie wygląda. Kosztuje sześćdziesiąt złotych. Nie jest ona za duża, bo wymiary mamy tutaj dwadzieścia trzy centymetry na trzydzieści osiem. No powiem Wam, że idealna zarówno do biura, jak i do dużego pokoju. A teraz przejdźmy sobie na naszą ulubioną wiosenną kolekcję i kochani, jakie cudo! Mamy nowy wazonik w kształcie kwiatka. Kosztuje piętnaście złotych, mamy aż cztery kolory do wyboru, bo oprócz tego żółtego mamy jeszcze fioletowy, biały i zielony.
Ale to nie koniec nowości, ponieważ pojawiły się również pojemniki w kształcie kwiatka. Kosztują piętnaście złotych i u mnie do wyboru były tylko zielone. Ciekawa jestem, czy pojawią się też żółte, fioletowe i białe. I kochani, uważajcie, jak bierzecie je do ręki, bo popatrzcie, ta pokrywka nie za bardzo trzyma się tego pojemnika. Wprawdzie one są tutaj zabezpieczone taką małą gumeczką, no ale wiecie, może to w każdej chwili, e, się urwać. Ale tutaj mam perełkę, kochani, znalazłam organizer do zawieszenia. Jest materiałowy w kolorze kremowym i ma tutaj trzy takie przegródki. No powiem Wam, że bardzo mi się podoba i kosztuje on tylko dziesięć złotych. Kochani, ja uwielbiam Waszą kreatywność, dlatego napiszcie w komentarzach, na co Wy wykorzystałybyście ten organizer. I ja mam dwie propozycje. Pierwsza to zawiesić sobie to koło biurka i dać sobie tutaj linijkę, długopisy i ołówki, a druga to zrobić sobie kącik do szycia i dać sobie tutaj nożyczki, druty i szydełka. Ale czekam na Wasze komentarze, ciekawa jestem, co Wy wymyślicie. Tutaj mamy też coś ciekawego. Na początku myślałam, że jest to zestaw podkładek pod talerze, a to jest, kochani, bieżnik. Kosztuje on piętnaście złotych, jest w kolorze kremowo-zielonym. Rozmiar mamy tutaj trzydzieści trzy na sto pięćdziesiąt centymetrów i bardzo mi się podoba ten wzorek. Oprócz tego zielonego mamy jeszcze do wyboru kremowo-niebieski i ten nawet bardziej mi się podoba, bo ten wzorek jest bardziej widoczny. Oba bieżniki bardzo ładne i idealnie będą pasowały do stylu boho. No to jak mamy nowe bieżniki, to przydałyby się też nowe podkładki i tutaj znalazłam takie plecione. Podoba mi się ich kształt, ponieważ nie są takie idealnie okrągłe, tylko takie owalne. Są też bardzo <laughs> giętkie, jak widzicie, ale to akurat nie przeszkadza, przecież to są podkładki pod talerze. Rozmiar mają tutaj trzydzieści pięć na czterdzieści pięć centymetrów i kosztują tylko dwanaście złotych. Obok znalazłam bardzo ładny koszyczek na serwetki. Kosztuje on dwadzieścia złotych, chociaż wiecie co, ja bym sobie tutaj dała saszetki z herbatą. Oczywiście te, które są zapakowane, nie takie pojedyncze. Na dole znalazłam bardzo fajne zasłony, są kremowe, wykonane z takiego porządnego materiału na metalowych kółeczkach. Mamy tutaj dwie sztuki, kosztują sto czterdzieści złotych, a rozmiar to sto trzydzieści pięć na dwieście sześćdziesiąt. A teraz mam dla Was nowe komplety pościeli i pierwszy mamy tutaj taki delikatny różowy wzorek. Rozmiar to sto sześćdziesiąt na dwieście centymetrów, kosztuje osiemdziesiąt złotych i jest to pościel bawełniana.
Ale teraz mam dla Was perełkę. Kochani, mamy komplet pościeli z nadrukiem kwiatu magnolii. No popatrzcie, jakie piękne, żywe kolory. Kosztuje ona siedemdziesiąt złotych. Rozmiar mamy tutaj sto czterdzieści na dwa metry i również jest to bawełniana pościel. Znalazłam jeszcze jeden nowy komplet pościeli i tym razem mamy tutaj taki typowo wiosenny nadruk, dużo kwiatów. Kosztuje ona osiemdziesiąt złotych. Rozmiar mamy tutaj sto sześćdziesiąt na dwa metry. Przy montażu przypomniałam sobie, że ten nadruk widzieliśmy już na bieżniku, więc już mamy dwie rzeczy z tym nadrukiem kwiatowym. Ciekawa jestem, co jeszcze się pojawi. A na koniec przejdźmy sobie jeszcze na wielkanocne ozdoby i na początek mam dla Was hit. Kochani, mamy tutaj różowe serwetki i jest to zestaw kreatywny, ponieważ mamy tutaj instrukcję, jak z tych serwetek złożyć zajączka. No hit, kosztuje to tylko cztery złote, jest to idealna ozdoba na wielkanocny stół. Mamy też nowe świeczki, one są w kształcie pisanek, do wyboru mamy kilka kolorów i niestety w kamerze słabo to widać, ale mamy tutaj bardzo ładny wzorek kwiatów i kosztują one dziesięć złotych. Pojawiły się też nowe figurki w kształcie zajączków, są naprawdę spore. Bardzo mi się podoba, jak one są wykonane, bo popatrzcie, są takie proste, a jak ładnie to wygląda. Kosztują trzydzieści złotych i wydaje mi się, że to jest powtórka z tamtego roku, ale nie jestem tego tak do końca pewna.
A na koniec, kochani, mam dla Was nowy stroik. Tym razem mamy tutaj drewnianą skrzyneczkę, w której mamy sporo kwiatów. No powiem Wam, że bardzo kolorowy, mamy dwie wersje do wyboru i kosztuje on trzydzieści pięć złotych. Na tym zakończymy ten przegląd. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Napiszcie mi w komentarzach, co z danego przeglądu spodobało Wam się najbardziej. Kochani, w opisie tego filmu zostawiam Wam link do ostatnich przeglądów. Mamy tam przegląd z PEPCO, w którym pojawił się kolejny hit na wiosnę i tym razem jest to poduszka w kształcie stokrotki. Mamy też przegląd ubrań, w których mamy bardzo ładne bluzeczki w dużym rozmiarze oraz przegląd z Home and You, w którym pojawiła się wielkanocna kolekcja. Więc jeśli nie widzieliście tych przeglądów, to gorąco Wam polecam. A teraz życzę Wam miłej soboty, trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia w kolejnym odcinku.